sześćdziesiąt jeden, Sugar Delta dwa jeden siedem obie z Niemiec, y, okolice Norymbergi, kieruję się w kierunku Pragi. Uciekam jak najszybciej z Niemiec na Czechy, żeby mnie Pragi nie ściągnęło, bo jestem dociążony o półtorej tony. Proszę, jak to ładnie szło, to nie wiem, proszę do ciebie.
No piątka, piątka, Robert, piątka, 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 siódemka, elegancko, tam w porywach do dziewiątki nawet wcześniej było e, jasne, wszystko, wszystko w stu procentach doleciało, także, także e, dzisiaj, wiesz co, dzisiaj może wieczorkiem, e, ja ci za chwilkę podam e, tutaj e, stronę na YouTubie, mój, mój taki adres, chociaż znajdziesz go po, po moim znaku, znajdziesz go po znaku, e, to się odsłuchasz wieczorkiem e, tutaj na YouTubie.
No fajnie, Marcin, no dzięki, no wrzuć to na YouTube, ja to znajdę. No ja mam zapisane, mieliśmy ostatnią łączność, taka się fajna propagacja na Polskę wtedy otworzyło. I tam robiłem e, stację no, spod e, wschodniej granicy u nas. No i dziś to samo było, Biała Podlaska się odezwała, był sto sześćdziesiąt jeden, e, Brawo Papa Alfa zero siedem, e, Mieczysław, zrobiłem z nim łączność na pięćset dwadzieścia siedem pięćset trzydzieści pięć, wychodził pięć siedem, pięć pięć, pięć siedem, ładnie to szło. To myślę, że dziś też się otworzy Polska fajnie, tylko że no jeszcze półtorej godziny mi zostało tu na Niemczech, trzeba uciekać jak najszybciej. No, bo tak to będę musiał pauzę robić, to tamto, a na Czechach to jest spokojnie. dziesięć euro w razie coś i pokuta i dziękujemy, jedziemy dalej.